O. Menel w rowie leży. Halo. Co się dzieje?
Nie?
Co się dzieje, panie policjancie?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
A co w rowie?
Słucham?
Co za mendel leży w rowie?
No właśnie się zajmuję tutaj. Wyższym stopniem jestem, kurwa baczność.
A proszę pokazać odznakę.
A już pokazuję, proszę bardzo, tutaj. Jacek Roj, numer oznaki trzydzieści siedem, kapitan trzeciego stopnia.
Ładnie. Przepraszam. Dobry.
Dobry wieczór.
Pan z... Czy dziku znowu jest upity?
Panie Dziku, Sebastian lata
Nie?
Co się kurwa w krzakach dzieje?
dwadzieścia.
No my gangbangujemy dzika.
Łysy. Czy ona też to za tempo?
Nie ma.
Ej, Gabryś...
Nie ma. Co ona gra za, za w ogóle kopę runy?
Dobra,
No ona jest jakimś kongiem, ona będzie masztowała
Ona jest
No on jest
zerki.
fucking Kongiem.
tepekiem jakiejś tej postaci.
Musimy ją zabić, zanim ona zabije nas, dawaj.
ja jak będę przegrał, to przez to, że ping.
Czekaj, zaraz, zaraz, zaraz.
Kurwa, jaki ping!
To wyłącz muzykę.
A Wojtek, wycofaj.
Hmm. Nie, no ja się potnę.
Jej, Wojtek, nie zabijesz. Nie wiem, czemu nie gram z Gabrysiem Bota, tylko z jakimś mierniakiem, który nie zna cooldownu.
Morda cwelu jebany, bo pierwszy raz mi.
Nic nie zrobiłeś, więcej zadałem niż ty w tym wajcie.
Co ona zrobiła?
Zmień Gabryś się z Wojtkiem, z postaciami.
Co ty, Paweł, do mnie mówiłeś?
Co robi nasz jungler?
Ładnie.
Czemu nasz jungler ginie od żaby?
Czemu on takie pompy Ja nie jestem ogień, to ja będę na tempo mam.
Ładnie zrobiła. Brązy.
Co się dzieje?
Fraga oddaję, że co się dzieje.
Fire Champion! Dobra, nie chcę mi grać już. Co to ma być w ogóle?
Czemu mnie żaba?
Mam to taką bombę.
Nie ładnie.
Ja pierdolę!
To nawet już mówiliście, że słaby jest.
O pierd...
To coś nie zadaj.
Nie.
Nie, ja, <laughs> czemu ja mam jednego fraga i Gabryś ma dziesięć, a jest jedenaście fragów w drużynie.
Patrzcie, patrzcie, jak ja teraz ich wbijam i zabijam ich, to wygrywamy to.
Dobra.
Zawygraliśmy. Pa, pa, pa. Kurwa awczy, no zaraz mu wypierdolę, ma
<laughs>
Waldek.
cztery levele do tyłu!
Waldek goni, kurwa.
To nie moja wina.
Teraz każdy wychodzi z kanału i zostaje tylko ja i gram samemu.
Dobrze.
Przepraszamy.
Do widzenia. M N L. O, M N L się obudził. Witam. Czy, o kurwa, jakiś opętany. Panie policjancie, Menel się obudził, Menel się obudził, trzeba <laughs> zapierdolić.
Dzika B C T, chodnik Sandrynowy. Biegnę, biegnę!
Dyszy, dyszy. Dyszy. Ja pierdolę.
Halo, panie Menel, panie Menel.
I dowód.
Żyjesz pan? Coś, co się dzieje? Wódki? Jakiś opętany, opętany jakiś.
Wódki.
Panie Sebastianie, trzeba zajebać liścia Menelowi, bo się nie obudzi.
I skurwysyn.
Odgrywam R P, zamknąć mordy.
Zajebać mu trzeba. <laughs> Znowu zasnął. Dobra, jebać tylko Menela.
A można go skroić?
<laughs> Panie Sebastianie, no. Jestem powalony, się tego jeszcze nie spodziewałem.
Soro, soro. Panie Sebastianie, no.
Sebuś, ty byłeś pod moim okiem od początku, ale aż tak?
Robi B M W trzydzieści sześć.
A moje, moje. Ładne.
Ja nie.
Stało mnie.
Super. Git.
Z Pawłem jeszcze wrócimy.
A ty, Wojtek, gdzie do siłowni na dziś siłowni chodzisz?
Skierniewic.
Ja
No
Ładnie.
pierdolę.
zaczyna się. Jezu, jaki tryhard na kolei.
Ej, słuchajcie tego.
Kogo nie ma? To babana.
Karka się skuba.
No mnie nie ma, bo się zesrał kurwa launcher, przepraszam.
Wojtek. Proszę.
Konio.
Dziękuję.
Gdzie jest Peron?
Gdzie jest Peron?
Gdzie jest Peron?
Siema, siema, siema.
Wojtek, ale kapturze i plecak. Ej, czy to nie ten, to nie ten, ten?
Siemano.
Peru? Peru?
Ej, ja muszę iść, chłopaki. Ja zaraz będę jeszcze.
Nara.
To żegnam. Ale dwudziesta czwarta jest na, yy, na seks kamerkach. Więc no.
O tu co jest? Co jest? Kurwa! Ekstra! Co jest?
Nidalka mocna, ale nie w rękach Pawła.
No tak? Dobra, nie.
Pokaż mu, pokaż mu Paweł teraz. A, przepraszam.
Ej, dobra, to ma Sasuke mocny, co? Co?
Na Suskie Sante? A jak masz skina, to tak, nie masz, to wypierdalasz. Lepiej to Officer Caitlyn piknij, ale no, nie masz raczej, nie?
Mhm. No.
Coxy.
Ej, Wojtek, pokazać ci, jakie zdjęcie znalazłem?
Tak?
Zobacz na ten.
Na ogólny?
Na grupę R G.
Dobrze.
Co tu się dzieje?
<laughs> Jestem taki szybki na tym zdjęciu.
Jesteś najszybszy na świecie.
Dobra, jagodzianki.
Jakiś zamach. Dobra, biorę pałę, bo ja muszę wam pokazać, że umiem rzucać. Red, re, e,
Nie, nie widzę pingów, wiesz?
Dobrze. Pamiętam sobie.
<laughs> Okej, dobra, help. Sorry, nie wziąłem.
<laughs> Dobra. <laughs> Ja idę
Kim ja
Ej,
Ej, my gramy
w
no problem jest.
drafta.
Ej, bo to
My gramy drafta.
To jest draft? Czy za P B?
Ej, mogę K'Sante grać, no.
To zagraj sobie K'Sante.
To jest draft?
No.
Mhm.
Wychodzę.
Wychodzę.
Dobra. Kto to ustawiał? Przyznać się? O, Patec Warty trzydzieści trzy.
Jak to ma koronkę?
Brak! Nie!
Nieźle, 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 widać, widać.
No jak to ma koronkę?
Ja, pewnie ja.
Jak to ma koronkę?
<laughs>
Jak to ma koronkę?
Pewnie ja.
A, dobra, dobra, sorry.
Nie mogę elastycznie ustawić. Nie mogę elastycznie ustawić.
Faktycznie, jebać.
Zaczynaj to.
Nieźle, kurwa.
Jakie pięć minut, stary? Wyłącz to mi. Co to jest w ogóle?
Już dzwonię do wujka z rejestru, przepraszam.
Chyba zmienię ustawienia.
Dzwoń do nich tam. Co to jest w ogóle?
No już pamiętam, <laughs> Wojtek powiedział, że zacznie mainować Ankę po drugiej gierce, chyba drugą gierkę pod rząd zrobił zero dziesięć i powiedział, że jest useless. Co jest dobre w Yasuo?
Murzyn.
Mam akurat ich sporo, dobra, idę Gangplankiem w Yasuo.
Dobrze.
Ej, Gangplank Yasuo nie taki tragiczny, ja umiem grać Gangplankiem.
Akurat tragiczny w chuj, ale okej.
Tragiczny w chuj, no.
Nie, no jak on klika R, to ja klikam W, jak on klika, jak on do mnie podchodzi, to walę barelkę. Wszystko jest git.
No ale on sobie ucieka potem E od tej barelki. Zanim ty ją zdążysz, wiesz.
No jeszcze po twojej belce
Stary, ja mam takie
Scooldownować.
oderwać.
ruchy, że on nawet nie zau... on nawet nie zauważy, że ją postawiłem, że wybuchnie.
Dobrze.
Dobra.
No ja słyszałem taki...
Serio, jak ktoś teraz będzie miał kurwa zero killi, to ma kurwa banię u Solara.
Dobra.
Jak coś ja ginę.
Jest!
Ale wypierdolisz to z tym rakietą.
Nie! Co? Dobra, ja na nie fiduję jak coś. Tylko po prostu ten Sylas wie coś więcej niż ja i on się nazywa Giganyga kropka p l.
I...
On jest... On jest lepszy niż ten, ten, niż Paweł na Yasuo.
No, to nie.
No serio, jakoś tak nie wiem, nie wiem.
No akurat nie ciężko.
Nawet nie wiem, co on robi czasami.
A ty nie wiem, ty już nawet o łyka nie pytaj. Się tylko upokorzysz.
Ja pop się.
Nie dostaniesz go. I tak. Postanowienie nowe robię.
Wystarczy, że dostanę L P ki kurwa na midzie.
A, wchodzę, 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 Pike, masz E, W, cokolwiek? W, W, dawaj, dawaj, dawaj. Ładnie.
Ty pa, pa, pa!
Ładnie!
No jest po prostu szybszy movementowo. Co ja poradzę z tym?
Bierz, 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 bierz!
Ja już nie chcę grać na tego Yasuo.
Jestem w stanie.
Czemu ja wziąłem taki w do każdy na tym kanale miał rację, że to jest gówniany matchup. Chłop pewnie sobie po prostu wchodzi i klika autoataki, a ja nic nie mogę zrobić, bo jestem do dupy w autoatakach. Muszę stać z tyłu i beczki spamić. Ale jak mam sta stać z tyłu i beczki spamić, jak on nie pozwala mi stać z tyłu? Boże, jesteście genialni, chłopaki. Pierwszy raz mi dobrze podpowiedzieliście, ale już za późno.
Czemu on robi blue buffa w ósmej minucie?
No bo na Korei tak oddają.
Czemu on robi blue buffa w ogóle?
Czemu on ginie od tego blue buffa? Nie dają nam L P ków wbijać. Ale tak, jutro nowy sezon, więc... Nowy sezon, nowy, nowi my.
No bo ty nie bijesz, dobrze ty mówisz.
Tylko do niego on bo nawet. Co się stało?
Ja idę.
No ten Galio ma niezłe outplaye.
A dlaczego kurwa nasz mit ma afta? Nie ma, dobra. Kurwa ma.
Liście śmierci tysiąc sposobów?
Tak, zawsze się mega tego bałem i później bałem się spać.
Ja też.
Tak.
Raz widziałem, jak laskę w windzie przycisnęło. I widziałem, normalnie flagi.
Ja widziałem kiedyś, jak typ od jakiegoś tam, y, coś tam, że był w wannie i pije... Co, a nie! Najgorsze, co obejrzałem na śmierci na tysiąc sposobów, to jak typiara umarła od uduszenia się własnymi żygami.
No.
Ładnie.
To ja chyba najgorsze wziąłem, jak się chłop ucięło penisa chyba gdzieś tam i wykrwawił się.
O, to, i to było w tej wodzie! To pijawki mu od, oddzięły.
No, chyba tak, chyba tak.
Albo to jest Varsus.
War, Warszawa to jest.
No.
War, <laughs>
Varsus, co odjebaj? Jeszcze, żebym asysty nie dostał.
<laughs> Kto słucha roty?
No starszy Gucol.
Paweł. Dobra.
Starszy Gucal do roboty jedzie. Co?
No nie no.
Ma Klaus?
Jak teraz wpadnę do brąza, to się popłaczę, bo muszę od nowa wbijać.
A wiesz, że masz mało.
Masz jakieś sześć godzin to, żeby wbić Silvera. A nie spadniesz, nie spadniesz.
Dobrze, idę się wysrać. Yy.
Jeszcze dam ci hamerek w nagrodę.
W, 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 W,
Spadłeś?
Czekaj. Nie spadłem.
No i dobrze.
Ej, to jest ten, jak się nazywa? Kongo. Ej, to jest ten, jak się nazywa? Kongo.